Cześć, witam wszystkich po dłuższej przerwie, dosyć dużej nieobecności na YouTubie. Spowodowane to było niestety choróbskiem, które nie omieszkało mnie ominąć, znaczy nie ominąć, <laughs> przepraszam, w każdym bądź razie mam to za sobą, mówiąc e, kolokwialnie. Przeszło jak przeszło, w każdym bądź razie źle nie jest, e, mogło być gorzej, jest dobrze. Także zaczynamy kręcenie filmików, kontakt z Wami. Myślę, że w najbliższym czasie pojawią się też live'y, także że wznowię tą działalność tak troszeczkę szerzej. Na razie odrabiam straty po, po chorobie. <laughs> W tej chwili robiliśmy Jawy, C Z-ki, trzysta pięćdziesiątki, skończyły mi się czopy. W Polsce muszę zadbać o to, żeby na następną serię wałów były. W tym celu przygotowałem materiał, pociąłem go na takie odcinki. Także wychodzą cztery czopy po pięćdziesiąt jeden i pół z tego materiału. To jest materiał dwadzieścia cztery, szesnaście H G T, nie, przepraszam bardzo, osiemnaście H G T. Także materiał dosyć dobry gatunkowo. On wymaga podwójnego hartowania, żeby mógł mieć twardość sześćdziesiąt dwa. Nie wszyscy o tym wiedzą. Nie wszyscy potrafią w hartowniach to zrobić tam, gdzie ja hartuję akurat tak. Także jest to naprawdę super materiał. Czopy, no już mam częściowo potoczone, materiał poprzetaczany. Chcę Wam pokazać, jak to robię. Zostawiłem sobie ostatnią sztukę. Robię to podobnie jak to, co pokazywałem, jak syreny przetaczam w kawałku, później tnę i tylko są nakiełki wstawiane. No i tym sposobem mamy skrócony ten czas, nie muszę ciąć na pile, unikam podwójnego planowania. Także no takie powiedzmy korzyści z tego tytułu wynikające. Także no cóż, zapraszam na filmik, pokażę Wam teraz ustawienia maszyny, no i wszystko to, co, co się dzieje podczas toczenia tych czopów. Ustawienia maszyny, tu mamy posuwy. Ja jestem w przedziale tutaj dwadzieścia cztery górne, czterdzieści osiem dolna. Liczba zębów, to chodzi o, o te ustawienia tu. Ta zębatka jest dwadzieścia cztery zęby, ta dolna zębatka jest czterdzieści osiem zębów. To o to chodzi tutaj i tu mamy poszczególne ustawienia Tych pokręteł tu na dole. Ja jestem w przedziale B na trójce, czyli B trzy w tym miejscu, S jeden, czyli dokładnie tu, B trzy, S jeden. Ja mam w tej chwili ustawiony posuw, już patrzymy. Ojej, nie, nie, <laughs> przepraszam, pozycja tu w tym miejscu B trzy, ja już też jestem, widzicie, sorry, B trzy, S jeden, zero przecinek sto cztery milimetra na obrót i taki jest posuw ustawiony, obroty to jest tutaj dokładnie tysiąc dwieście, tysiąc dwieście obrotów. No i to tyle. <clears throat> Starym sposobem kieł z zabierakiem, tutaj kieł obrotowy. Maszyna będzie włączona zaraz i o, w ten sposób zamocowany materiał. Momencik. O. Nóż oczywiście chiński, bo tak jak Wam mówiłem, o coś takiego z takim symbolem, płytka z takich lepszych do sześćdziesiąt, czterdzieści pięć H R C. Materiał uszykowany. No i tu mamy na podziałce, zaraz sekundę, bo tu mam na podziałce ustawiony wymiar już na D R O, o, na zero i włączamy maszynę, jedziemy. Tu oczywiście ochrona, żeby nie sypało się na... I toczy. Zobaczcie, jaka jest różnica, jak się popsika. Zupełnie inne toczenie. Używam takiego płynu C X osiemdziesiąt. No, jakość toczenia jest troszeczkę inna. Zresztą widać to wyraźnie. Tu macie początkową fazę i później po siknięciu bardzo poprawia, o, poprawia jakość tego toczenia, tego powierzchni, która pozostaje po toczeniu.
Tu dlatego kładę papier, żeby ochronić łoże, suport, żeby rdza, która jest na wierzchu, na, na tym materiale, żeby to nie właziło pod ssanie, bo, bo no niszczy bardzo, bardzo wyciera, a to nie o to chodzi, żeby po paru toczeniach mieć złom. O, i na tym byśmy tą stronę skończyli. Teraz o, odkręcam sobie, żeby złamać lekko kancik. Z przodu już mam w tym momencie z tej strony złamaną krawędź. No teraz muszę obrócić materiał i przetoczyć. Zobaczcie, różne powierzchnie, jesteście w stanie to zobaczyć. Po dodaniu C X-a zupełnie inne toczenie. Teraz pozwolicie, że przełożę materiał. Materiał już mam przełożony na drugą stronę. Teraz ponownie muszę tutaj dojść na D R O, żeby uzyskać to zero, które było z tamtej strony. Ciężko to zrobić jedną ręką dokładnie. Ajej, chwilunia, bo o, jest zero. Teraz odpalamy znowuż maszynę. Mamy przetoczone. Teraz wezmę, zmierzę. Dobra, mierzymy. Ja wiem, że zaraz się podniesie krzyk, że yy, powinienem to robić dwoma rękoma. I jeszcze przy pomocy, tu jest grzechotka niby, ale ona niestety nie działa. To jest taki mikrometr do mierzenia zgrubnego. O, dokładnie to samo. Na środku jest oj, setkę niżej, także tutaj tak jakby wciągało. No i w tej chwili mam materiał przetoczony na dwadzieścia dwa pięćdziesiąt pięć. E, oryginał ma dwadzieścia dwa, to pięć dych to jest zapas, który jest potrzebny na ewentualne odsadzenia, tak zwane na środku, tam gdzie rolki pracują, jeżeli tulejka jest rozszlifowywana. No i teraz cóż, przystąpię do, do cięcia tych, tego materiału na, na poszczególne czopy. Jeszcze Wam to pokażę i, i to tyle będzie.
Nóż do cięcia, oczywiście, może nie oczywiście, ale też chiński, taki jak tutaj widzicie. Ta zmiana tego noża to tu u mnie to jest o, takie po prostu tylko cyk i jest gotowe. Teraz dojeżdżamy nożem do materiału, tak? Ponieważ nóż ma dwa milimetry szerokości, to do wymiaru tutaj zeruję do góry. Ponieważ nóż ma dwa milimetry szerokości, to dodaję do wymiaru pięćdziesiąt jeden i pół dwa milimetry, czyli muszę pięćdziesiąt trzy i pół to zrobić. pięćdziesiąt trzy, o, pięćdziesiąt trzy i pół. Teraz tu blokuję sobie, żeby mi nie odjechał, e, nie, nie przesuwał się suport. No i po prostu włączam i będziemy cieli. Dochodzimy do... Teraz włączę posuw. No, najlepsza metoda na cięcie to jest C X. Co jakiś czas podany. Posuwy te same. Tu jeszcze tylko Wam pokażę. Yy, o, powierzchnia cięcia jest taka z tej strony też praktycznie idealne. Tu można odjechać. Zobaczcie, powierzchnia jest do ten, można wstawić nakiełek teraz, zanim się wyciągnie, ale nie, nie, nie trzeba. Posuwy, posuwy dla tej, dla tego stołu poprzecznego. Eee, Tutaj jest, zaraz, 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 tutaj G to jest ten, a to jest dolny. S jeden, B trzy, zero przecinek zero dwadzieścia dwa milimetra na obrót. Takie są ustawienia. Jak widzieliście, to idzie w miarę sprawnie. Jeszcze zmierzymy czop. O, muszę tu zabrać mierzenie czopu, czopa gotowego czterdzieści siedem. Powinien być pięćdziesiąt jeden i pół, także myślę, że tolerancja trzech setek nie gra większej roli. Czop gotowy, w zasadzie tutaj z drugiej strony trzeba jeszcze wstawić nakiełek. No ale to, to jest czynność, którą zaraz Wam pokażę. Sekundę.
Już chwyciłem czop w tym, nóż zmieniłem na kolejny, taki z płytką, z tym, że to już jest polski nóż, to już jest coś takiego. E, w tej chwili, a jeszcze muszę wymienić kieł na, o, tu mam taką E R tuleję z nakiełkiem, do robienia nakiełków, o, coś takiego. No i w tej chwili na tych samych obrotach w zasadzie bez zmiany złamanie krawędzi. O, tu muszę oliwka. O. I tym sposobem będę miał gotowy, gotowy czop do, mogę go oddać do nawęglania. Tak jak wróci, to później szlifowany i już pasowanie na samym tym. Pardon za ten latający telefon tutaj, przeginanie, ten, komu się podobało, łapka w górę, komu nie, oczywiście w dół. Zapraszam do subskrypcji kanału. Będą się pojawiały teraz częściej już nowe filmy, także do następnego razu. Cześć!